50, 6, prawy, 6, lewy, 6, lewy, 5, prawy. Skrzyżowanie, 3, prawy, 4, prawy, 3, lewy, 4, prawy, 6, prawy, 3, lewy, długi, 3, lewy, zacisk, 2, prawy, zacisk, długi, 2, lewy, nie tnij. Długi, 3, prawy, 6, lewy, 2, lewy, 30, 2, prawy, 6, prawy, 6, lewy, 3, lewy, 50, 4, lewy, 30, 3, lewy, 3, prawy, 4, prawy, długi, 6, lewy, 3, lewy, 4, prawy, 50, 6, prawy, 6, lewy, 50, długi, 4, prawy, 3, prawy, 3, lewy, prawy, 3, lewy, nie tnij, 4, prawy, 3, prawy, 3, lewy, 6, prawy, zacisk, 3, lewy, 50, długi, 6, prawy, długi, 2, lewy, nie tnij, 6, prawy, 6, lewy, 6, prawy, nawrót, prawy, 30, nawrót, lewy, 30, 4, lewy, 4, prawy, 6, lewy, 4, prawy, 3, prawy, zacisk, długi, 4, lewy, 3, lewy, 4, prawy, długi, 2, prawy, 4, lewy, 3, prawy, długi, 4, lewy, 4, prawy, 6, lewy, 6, prawy, 6, prawy, 30, otwarty nawrót, lewy, 30, 6 prawy, nawrót prawy. 6 lewy. Długi, 4 lewy, 3 lewy. 4 prawy, 6 prawy, 6 lewy. Nawrót lewy. 50, nawrót prawy. 50, 2 lewy. 30, 6 prawy, zwęża się, długi, 4 lewy, 5 prawy, 4 lewy. 6 prawy, długi, 3 lewy. Długi, 6 prawy, 4 lewy. 6 prawy, długi, 4 prawy. 6 lewy. 3 lewy, zwęża się, 3 prawy, 6 prawy, 4 lewy, 4 prawy, 6 prawy, 4 lewy, 6 prawy, lewy, 6 prawy, długi, 3 lewy, 4 prawy, długi, 3 lewy, zacisk, 30 prawy, długi, 3 lewy, 6 prawy. 4 lewy, 30, 6 prawy, 6 lewy, zacisk. Długi, 6 prawy i lewy i nawrót prawy. 6 lewy, zacisk. 30, 3 prawy. 6 lewy, 3 prawy, otwarty. Długi, 6 lewy, 6 prawy, 3 prawy, zacisk. 6 lewy, zacisk. 4 lewy, 3 prawy i 3 lewy, nie tnij. 6 prawy, 30, długi, 4 prawy, zacisk, 30, 6 prawy, 6 lewy, 6 lewy, 3 lewy, zacisk. Skrzyżowanie, 2 prawy, skrzyżowanie, 2 lewy, 3 prawy.
3 lewy. Długi, 4 prawy, 3 lewy, zacisk, 4 prawy i lewy. Długi, 3 prawy. Długi, 3 lewy. 6 prawy, 4 lewy, otwarty. 3 lewy, zacisk. 6 prawy, zacisk. 3 lewy, zacisk. 30. Bardzo długi, 4 prawy. Długi, 4 lewy, zacisk. 3 prawy. 30. 6 lewy, 2 prawy. 6 lewy i 2 lewy, zacisk. Bardzo długi, 4 prawy. Długi, 3 lewy. 4 prawy. 4 lewy, 6 prawy, zacisk, otwarty nawrót, lewy. Długi, 2 prawy, zacisk. 3 lewy. Długi, 6 prawy, zacisk. 3 lewy, zacisk. Otwarty nawrót, prawy. 6 lewy. Długi, 2 lewy. 30. 6 prawy. 30. 4 lewy. Długi, 3 prawy. 30. 4 lewy. 50. Długi, 3 lewy, nie tnij. 70. Długi, 5 prawy. 6 lewy, most. Skrzyżowanie, 2 lewy, 30. Skrzyżowanie, 6 prawy, długi, 6 lewy, długi, 4 prawy, 4 lewy, nie tnij.
5 prawy, długi, 3 lewy. 4 prawy, długi, 3 lewy, 6 prawy. 6 prawy, 4 prawy. Długi, 4 lewy, nie tnij, prawy i 6 lewy. 5 prawy, długi, 4 lewy, nie tnij, 50. Długi, 3 prawy, zacisk. 6 lewy, długi, 4 lewy. 6 prawy. 6 lewy, długi, 2 prawy, 30, 6 lewy. 30, długi, 5 lewy. Długi, 4 prawy. Długi, 3 lewy. Długi, 2 prawy. 50. 6 prawy, 4 lewy, 30, 4 lewy, 30, 6 lewy, 6 prawy. Długi, 4 lewy, 4 prawy. 6 lewy, 5 prawy, 6 lewy, długi, 5 prawy, skrzyżowanie, 2 lewy, 30, 6 prawy, długi, 4 lewy, otwarty, 6 lewy, 4 prawy, 30, 4 lewy, długi, 4 lewy, 30, 3 prawy, 6 prawy, długi, 4 lewy, 3 lewy, długi, 4 prawy, zacisk i lewy, długi, 3 prawy, 6 lewy, długi, 3 lewy, 6 prawy, 3 prawy, 6 prawy, długi, 2 lewy, 5 prawy, skrzyżowanie, 2 lewy, długi, 6 prawy, długi, 5 prawy, prawy i 6 lewy, długi, 5 lewy, 6 prawy, 6 prawy i lewy, długi, 5 prawy. OK.